Widzowie, dzisiaj nagrywamy, jak się rysuje grzybka. Uwaga, uwaga, a jakiego? Yy, muchomora i podgrzybkę. To zaczynamy. Najpierw będziemy rysować podgrzybka, więc bierzemy brązową kredkę. I tak, rysujemy taką kreseczkę. Taką kreseczkę. I tu rysujemy taki, o, taki daszek. I kolorujemy ten daszek właśnie. No. I teraz wyjmujemy białą kredkę. Choć ja nie mam białej kredki, więc można też na przykład kremową. Taką delikatnie kremową właśnie. Ale ja sobie zrobię akurat długopisem. Za chwilę, o, tutaj mam długopis i rysujemy taki właśnie prostokąt i kolorujemy go. Taki mi wyszedł podgrzybek. I teraz rysujemy muchomora. Bierzemy czerwoną kredkę, no bo muchomory są czerwone czasami, no, ale są też inne muchomory. Czyli robimy tak samo, kreskę i daszek. Kolorujemy, ale tak leciutko, bo będą jeszcze kropeczki, nie, te białe. I długopis w rękę i tutaj rysujemy kropki, ile chcemy, tylko nie trzy, znaczy można trzy, ale ja nie lubię trzech, tylko to mało. I rysujemy prostokąt i kolorujemy go. To wszystko do następnego odcinku. Pa, pa!